Dreary town. What could possibly be worth doing in such a nowhere little hamlet is beyond me. Seems like Seraphim is offering us something for nothing. But at least it's something to do. So this is the town of Dyford. Looks to have seen better days.
Something's not right. There should be people out and about at this hour.
Perhaps they're late risers.
Perhaps. Let's find the Lord Mayor and be cautious.
No siema. <laughs>
Siemano, witam was wszystkich.
No właśnie, nagrywamy tutaj filmik w grze.
Tak, spróbuję wam zaprezentować tę oto grę. To jest Hunted Piekielna Kuźnia, tak?
Kuźnia Demona? Kuźnia Demona.
Czy tam demona? <laughs>
Tak? Czy ja gram? Bo może ja się mylę.
I've always wanted one of these.
Ja gram tym wielkim osiłkiem. <laughs> I mój kolega Sepczyk, bo tak w ogóle to ja jestem Darek Korytek <laughs> 9-0.
Tak, z tej strony Sepczyk. Dobra, chodź.
Możemy się wcielić w ogóle w dwie postacie, albo wojownika, albo kobietę, bądź mężczyznę. Oni się głównie różnią tym, że kobieta chodzi z łukiem, koleś z mieczem.
Tak, ale mogą się nawzajem zamieniać tutaj.
No i tutaj jest taki fajny myk, że w każdej chwili możemy się zamienić. Na przykład ja teraz będę grać postacią kolegi, prawda?
Tak, zamiana ciał.
Nie wiem, ja się jeszcze z takim czymś nie spotkałem w żadnej grze. I powiem ci, że ty masz dużo fajniej tutaj strzelanie to jest z łuku zrobione.
No, ciekawe rozwiązanie. Tak, ale zamiana z powrotem.
No, też się już przyzwyczaiłem do swojego buraka osiłka. <laughs>
No.
Zrobiliśmy przewrót w tym samym momencie, no. Po prostu mistrzostwo świata.
Tak. No.
Grajmy więc.
<laughs> O.
Pretty aggressive for a war god.
Let's just make sure it doesn't get to the Lord Mayor before we do.
Kurde, trafić nie mogę.
After it.
Wiesz, że nie będzie widać w ogóle, jak ty sobie tutaj ładnie strzelasz, tylko będzie jak ja strzelam.
Tak, ale może później ja coś nagram, więc...
We're setting ducks for those bowmen.
No to go nie mogę.
Fajnie można się tutaj chować, wciskając spację. Za każdym murkiem można sobie przebiec do następnego. Wciskasz spację, chowasz się, wychylasz się, chowasz się, wychylasz się, strzelasz. Uff, nie miałem bełta. Ale jest strasznie fajny system.
Tak. Jedyne, co mi się nie podoba, to to jest zrobiona gra chyba pod konsolę, więc sterowanie jest nieciekawe.
No wiadomo, że to jest gra pod kątem. Nie jest tak tragicznie jak w grze Dark Souls, <laughs> w którą ostatnio miałem przyjemność zagrać. Tutaj przynajmniej jesteśmy wprowadzeni w miarę czym się co robi, w miarę to wszystko jest, to sterowanie jest opisane ładnie, prawda? Nie tak jak w Dark Souls właśnie. Na przykład tutaj
Niestety nie grałem, więc ja się nie wypowiem.
kucnę sobie, wciskam w przód, strzałkę w przód, wciskam spację, mogę przebiec na różne sposoby tutaj, w zależności jak sobie tutaj kliknę.
Health potion, that always helps.
Powiem ci, że się fajnie ciebie sobie widać, <laughs> jak jesteś za mną, znaczy przede mną.
No to wiadomo. <laughs>
Ale ten...
Chodź to, bo kurka biega.
Ja chcę miksturkę.
Jak czuję się, jakbym był na wsi, no bez kitu.
No popatrz, ustrzel ją. Patrz, widzisz, jak jesteś słaby? Chyba tak.
Jezu, ale... Dobra, otwieraj.
Giń. O, tutaj jest taki tryb współpracy.
No żeby się przedostać dalej. Dokładnie.
Musimy razem coś zrobić, żeby na przykład dalej przejść, prawda? Tak.
That's why I'm in this business.
Smocze łzy.
Smocz.
Smocze łzy to niezwykle potężne artefakty zbierane smocze.
U góry jeden.
Dobra. Nie widzę go.
Przeszedł do pomieszczenia obok. O. Był tam.
Jeszcze jeden. Dwóch. A, wyciągnąłem broń przypadkiem. No. Strasznie długo ładuję tą kuszę. Nie wiem, jakoś tak źle mi się z tym gra. Straciłem.
Może ciężka kusza czy coś.
Znaczy no kuszę ogólnie się ładuje. Z łuku możesz ją szybko. PZ
Trzeba uwalniać więźniów.
pokazuje nam questa.
All these Worgen, you're not that tough.
No jeżeli oczywiście...
Nie wiem, czy ty też... O, czekaj, tam trzeba wejść. Tutaj jest chyba... O, bronie tu są. Miecze jakieś.
Aha.
Dobra, mamy jakiś fajny mieczyk. Kasa. Nie wiem, czy tobie też tak strasznie się to wszystko znaczy nie zamazuje, tylko ja tak mam problemy właśnie z odróżnieniem. Co tutaj można rozwalić, czego nie.
A, tak, nie jest tak zaznaczone dokładnie.
No, znaczy nie jest to jakoś...
Ale to może być i zaleta, i wada.
No właśnie. W zasadzie pamiętam, jak graliśmy w Left 4 Dead, to
<laughs> Uuu, kobonia. A tu chodź tu, ciało.
i tam biegają.
Cursed beasts! E'lara, shoot them!
No ja nie wiem, co tutaj się dzieje w tym momencie.
Coś włączyłem.
Too late.
<laughs> Oczywiście jesteśmy zieloni w tą grę, więc odkryjemy w trakcie gry
Tap. No właśnie. No myślę, że to każdy zauważy.
jeszcze różne pewnie rzeczy.
Jakiś duszek coś tam gada. Szkoda, że po angielsku. Wolałbym, żeby to było wszystko spolszczone.
Niestety spolszczenie nie działa tak jak należy.
No.
Trudno to się domyślać.
Wiesz, jakbym... O, ja mam fiolkę, ja nie... Teraz.
Ja też mam. Aha, jest jeszcze pod Z. Nam pokazuje, gdzie mamy iść, zrobić questa.
No już <laughs> wspominałem o tym, ale w sumie tak w trakcie.
Tak, szczerze mówiąc, nie słuchajcie. <laughs>
Nie, bo wiesz, chciałem cię przekrzyczeć, to chyba nie ma sensu. Dawaj, o, to jest po prostu
O, następna.
It certainly is a long way down.
typowo z konsoli, nie? Muszę przejść za tobą.
No taka interakcja.
Ah, yes.
Ale nie wiem, no mi się tam nawet podoba to.
Your fear of heights. What is the technical term for that again?
Chociaż na przykład fajnie, gdyby tutaj można było sterować balansować
Dying.
A shatter.
ciałem i tak dalej, nie?
That works. Let's head for the town square.
To by było całkiem ciekawe.
Wargar ahead!
Czekaj na mnie!
Właśnie coś się tam zepsuło. Ej. No.
Ale chęcią.
Ach, ten snajper.
Są jeszcze gdzieś? Są tu gdzieś.
Był jest tam na drugiej stronie.
Zabij go teraz.
Mhm. Nie wiem, dostał?
Kurde, nie trafię. Nie, nie dostał chyba.
Dobra, zostaw go. Jeszcze tam daleko.
Jest.
Dobra, zabiłem go. Jednego, na dole są.
Wiem, wiem. No, wystaw głowę.
Kurde mi się. A, to ty jesteś na dole. Ja tu próbuję w ciebie strzelić, nie?
No. Dostaję.
Stay low, Caddoc. They're decent shots.
Jest jeden. Dobra. To u góry tam jest jeszcze.
No jestem jeszcze u góry. <laughs> Patrzę, czy tu, bo ominęliśmy tutaj, jakaś skrzynka jest.
Otwórz, jakiś napierdziela.
Do you even remember a time when Wargar was so aggressive or organized?
To, że jak się bierze te smocze coś tam?
I've only known them to cower amongst the shadows. The only reason I knew they were
To się dostaje, czasami leży na ziemi.
No ale ja otworzyłem takie coś tutaj, możesz zobaczyć i nie mogę tego w ogóle
there is because they smell like rotten flesh.
Something has obviously changed.
podnieść. Ty mówiłeś wcześniej, że to podniosłeś.
Znaczy podniosłeś. Dostałem jeden przed chwilką.
Mhm. No to ja nie wiem, może to jest ten, nie? Tutaj trzeba rozwalić to?
Ale to się automatycznie nam dwóm dodaje.
Jest oświetlone. Nie, nie mogę jeszcze.
Gdzie to jest w ogóle?
U góry nad tobą. Nie wiem. Skaczę do ciebie.
Bo tu są chyba fragmenty tego kryształa.
Wiem.
Kryształu. No właśnie, teraz podniosłem fragmencik. Jak się uzbiera cały, to dostajemy wtedy. I za te kryształy można kupić umiejętności.
This should prove handy.
Ło, popatrz. Znaleziono.
Co?
Jakaś ręka najemnika, kurde.
Złoto.
Nie wiem, co to jest, czy...
Dobra, czekam, tam cię, idę cię znaleźć.
New shield. I feel safer already.
Co? A gdzie ty w ogóle jesteś, bo ja cię nie widzę.
Tutaj.
A, jesteś. Podniosłem jakiś taki jakby część jak zbroi. Nie wiem, gdzie to teraz sprawdzić nawet.
<laughs> Tabem otwierasz cały ten.
Co?
Ale tam chyba nie ma czegoś takiego.
Tutaj widzę jakieś zadania tylko. Nieważne, okaże się w trakcie pewnie gry.
Dobra.
Lecimy dalej.
Może jak uzbiera wszystkie części, to ci się coś pojawi, czy coś takiego.
This is certainly more exciting than the last time we were
Mhm.
Niestety nie mam pojęcia.
in.
O, tutaj już chyba.
You mean the one you got us run out of?
O, w tym momencie można kupić sobie umiejętności.
Start one little barroom brawl and suddenly you're the bad guy.
No i tutaj mamy drzewko umiejętności. Wraz chyba z levelem będą nam się odblokowywać następne, to tak standardowo. Każdy skill możemy kupić za kryształki, które zbieramy w grze. Dajmy na to tutaj ten skill, który będziemy mieć taką szarżę na wroga. On kosztuje 2 kryształki i właśnie sobie go kupię, dajemy go pod jedynkę. Zatwierdzamy. I jeszcze mam jeden? Nie, nie mam. Tutaj jest koniec.
Trzeba czekać, aż drugi gracz skończy dodawać.
No, tutaj wszystko jest. Dobra. Ja też daję escape.
No właśnie.
No i pod jedynką mamy skilla, używamy.
Oczywiście do sklepu można wracać, kiedy się będzie tam chciał.
No, skille można kupować w ogóle tylko tam, nie? Nie ma innych.
Uwolnieni więźniowie 2 na 30.
Thank you, thank you, thank you, thank you!
Wszystko leży. Thank you, thank you, thank you, thank you.
I was helping to set explosives around town, trying to slow down the Wargar, but they jumped me. Those beasts are everywhere.
<laughs> Zabierz go?
No, starałem się, ale nie da się.
I have to find my wife. The explosives are ready! Run! Run!
<laughs> Run, run, motherfucker.
Patrzcie, <laughs> on się patrzą na niego. Wszedł w to takie wybuchowe.
<laughs> Że what the fuck, co on robi?
Think those are the explosives that Campion
O.
A tym razem ja sobie go lubiłem.
was talking about?
Aye, simple arrows will set them off.
<laughs> Nie ma problemu.
Let's put them to good use.
Garnek zostawiłeś.
To miało być moje. O, ja chyba jak mam tego full, to nie.
Tarcza.
Ty zebrałeś jakieś teraz, czy co?
Weź sobie 200 tarcz.
O, to dla mnie. O, tu jest broń, ty się patrz, tu broń do rozwalenia.
Gdzie?
Znaczy, no takie są regały na broń.
No, nie wiem, łatwo przegapić.
No łatwo przegapić. Ale nie możemy przegapiać, bo wiesz, jakiś cel. No i to jest mój piękny skill. Ja nic nie chciałem robić.
Zaraz mój.
Zabijaj łuczników może, nie?
No, no.
Ja też będę próbował.
Even I
Ojej.
Wow, ale to było piękne.
not blowing things up?
Ty tak strzelasz, czy co?
No.
Fajne.
Ognista strzała.
Ja tam chyba muszę wparować z mieczem, żeby pokazać, co on potrafi. To zanim ja sparuję, to ty wszystkich zabijesz.
It's like it's raining targets!
Właśnie.
Ojej, Padłem.
I'm down!
Tutaj możemy leczyć chłopaka, rzucając mu.
I knew I kept you around for a reason.
Tylko czy trzeba ją najpierw mieć?
O, ale mi przydzwonił koleś. Strasznie mi przydzwonił. Zabiłeś tam już wszystkich? Idzie jeszcze. O, ale headshot.
No, ładnie.
Sprawdzałeś, czy tam nie zostawiliśmy czegoś?
Nie.
No to chodź, żeby nie było. Ja chcę jakąś fajną broń. O, widzisz, kryształ albo jakiś.
A mogę dobić kolesia.
Zrobiłem.
Nie, fragmencik kryształa. Nie masz many, tam leży.
Jest jakiś. Co mam? Mana? Ja nie, ja mam full manę z tego co widzę.
Mana tam wzięła.
Tutaj coś jest.
No, to chodź.
O.
O, jump.
Mam ochotę na chipsy. Jak gram, to mam ochotę na chipsy zawsze.
That dog is definitely upset about something.
Super.
No. Nie super, bo ich nie ma.
O, jest, strzały.
O, tu są bronie, widzisz chyba? Tu są chyba bronie. Jednak nie.
Peszek.
I znowu jak wypadnie to coś dla ciebie. Zombiak. On przyszedł jak zombiak.
O kurde.
The Wargar are right behind me.
Krwawa gra.
Obrzyzdało mnie. Mental. No zgiń.
<laughs> Powiem ci, że te twoje skille są o niebo lepsze.
Ale chyba ten, nie wiem. Jeszcze nie widziałem innych.
Chodź, bo ich tu będzie w cholerę pewnie szło, nie? Co już? O, tu są bronie, Seba, widzisz? I uważaj, bo z lewej.
Czekaj, trzeba wybić. To jakie fajne uniki był.
Jak?
Ej, bo ginę.
Ło. Następna fajna broń. Chcę ją.
There's no end to them!
Tak, ty się boisz broni, a ja kosa.
Zginąłeś?
Nie.
Seba, ja walczę. O kurde, słabo to widzę.
Gdzie oni są? Już ich zabiłeś? Ej, no to jest nie fair, jesteś za silny.
Jak się zbliżają do siebie, to wtedy wszyscy dostają.
Co?
Jak się zbliżą do siebie, to wszyscy dostaną damage.
No właśnie, ja czegoś takiego nie lubię. Poza tym zaraz mnie biją.
I'm half your size, and yet you can't keep up with me.
O, tu się otwiera ta reszta.
No, prawie życia już nie mam, szczerze powiedziawszy.
Putting up with you is trying enough.
Też mam mało, ale czekaj.
Nie wiem, jak się do tego dostać, naprawdę. Już próbowałem wcześniej. Ale tam jest coś fajnego.
Kurde.
Może trzeba strzelić z drugiej strony.
Może z drugiej strony.
O, tutaj coś jest do podnoszenia. Ale to przejdziemy wtedy, nie. Poczekaj.
Uff, ciężkie to.
<laughs> Nie wiem, no przecież tam dalej nie ma przejścia żadnego.
No ale patrz, tam jest jakaś droga.
<clears throat> No. Tylko my już trochę przeszliśmy tego.
Nie da się. No, tak by z tamtej strony się dało przejść.
Tu jest gdzieś dźwignia. <laughs> A, myślałem, że przyszedłem. Dobra, chodź, podnosimy to.
Okay, that blasted dog is really getting on my nerves.
Świeci ci się jakoś ta strzała.
No bo mam pod skillem.
Aha.
Gdzie teraz to? I patrz, to tam jest, widzisz?
Faktycznie.
Jest to.
I maczuga tam jest jakaś. Ej, nie. Musimy tam iść. O, tutaj coś jest pokazane.
Try setting that on fire.
Trzeba tu rozpalić ogień. Rozpal tu ogień. Tu masz ognisko.
I wonder.
<laughs> No i co?
O, otwiera się.
O, popatrz.
Ty, zamknęło się.
No dobra, zamurowało się, nie?
<laughs> A nie, nie, to jest.
Fajnie.
<laughs>
Je. Co to jest?
To takie.
No ale ta maczuga ma 28, ja mam 30. A co to było, to co podniosłeś?
<laughs> Kryształek.
Fajnie.
O. Talenty.
Co to jest?
Doesn't look like anyone's been down here in ages.
Rozwaliłem.
Talenty mi się odblokowały.
Tobie się odblokowały talenty?
Nie, zdobyłem talent.
Tak? Aha, to ja jeszcze żadnego talentu nie.
Bojowe doładowanie. <laughs> Odblokowałem.
Jakie doładowanie?
Mam taki talent.
Ale jak go zdobyłeś?
Aha. Że zebrałem dwie smocze łzy.
Tam powiedz. Aha.
Cześć. Wow, patrz, szkielet. Leży.
Gdzieś ty polazł.
O, też mam dwie z dwóch. Bojowe doładowanie odblokowane.
Na pewno tu mamy iść? <laughs>
No, może nie, ale...
Tu coś będzie.
What under the sky is that?
Ale jak ja mogę teraz wykorzystać to doładowanie?
Jakie doładowanie?
No bo to doładowanie to jest chyba jakiś...
Ale nie wiem, skąd mam wiedzieć. Nie piszę mnie to. O kurde. Kurde, słaby łuk.
Starałem się go zrozumieć, ale przez ciebie nic nie usłyszałem.
It seems to be a bit cryptic.
Crypto. O, bronie. Widzisz, popatrz, jak łatwo je przeoczyć.
How peculiar, most unusual.
<clears throat> Chciałem podjarać drugie oko. Ha, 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 ha.
What do you make of that?
Co?
Muszę mu podjarać drugie oko.
No to ja... Wszystko jest tutaj z podpaleniem, o.
Start a fire there, girl. I'm sure you've been looking for an excuse.
Tylko... Gdzie to ognisko jakieś?
Nie wiem.
Put a flame there.
No, może musisz odpalić od pierwszego <laughs> oka.
Czy ja się cofnę?
Light that with a flaming arrow.
Tylko czy dojdę? Kurde, jakie zagadki odkrywamy.
No, takie zagadki. Gdzie to ognicho jest? Tu nie widzę ognicha. A tutaj się...
No już podjarałem już.
Ale to drugie. Aha, podjarałeś strzały, tak? Czyli cofnąłeś się.
O kurde, to nie działa.
Nie trafiłeś? No dobrze. Bliżej musisz.
Nie.
Caddoc, go over there!
A musisz tam stanąć? Co?
Chyba tak.
A, teraz się otwarło.
Light that with a flaming arrow.
A, popatrz, jaka współpraca.
A, ja to też.
Skryci głęboko zapomniane coś tam. O, otworzyło się.
Ło, ja tam nie idę.
Super. A co tu jest? Jakaś ściana. Podświetlona tak dziwnie, ale chyba tutaj nic nie ma. Ej, tylko że tam żaden quest nie prowadzi, powiem ci. Nieźle, nieźle ciemno. <laughs> Widzisz coś?
<laughs>
<laughs> Ja też nic nie widzę. Dobra, idź na dół cały czas.
Cicho. Chyba nic z tego.
No ja nie wiem, gdzie teraz jest wyjście nawet.
Idę na dół, idę.
No dobra, bez przesady, bo może wrócimy.
No jest. Ja jestem u góry. Co?
<laughs> Ja wracam.
Idź, idź, ja cię widzę. Ja cię widzę, Seba, będę cię kierował.
<laughs> Nie, bo się zgubię.
No czekaj, to ja idę, spróbuję. Nie będę nic ruszał. A możesz podpalić jakoś ten?
Kurde, chyba nie.
Widzisz mnie tam gdzieś na dole?
If this goes any deeper, we may find ourselves on Hell's doorstep.
No.
No to w lewo?
Skręć trochę w lewo. W lewo.
Teraz?
O Boże, nie widzę cię. Masz tam.
Co ty we mnie strzelasz? O, widziałem coś. Strzelaj tak. Widzę coś tu. O, jest tu coś. O, są korytarze.
About time we found the bottom.
O, tu jest pełno skarbów, Seba. Rany boskie.
<laughs> Idę.
Ale ja tu nie widzę, ledwo je widzę. Znaleziono 5 do wykorzystania kryształów. Jejku, ale ich tu jest.
Nie, to mamy w sumie chyba 6 do wykorzystania.
6. No mam 6, 7.
7.
A to co to jest? Ło, jakieś bronie super. O kurde! Ile szkieletów, Seba, pomóż. Jasno się zrobiło.
Idę. <laughs> Jest.
Ło, jakiś prastary, kurde, młot.
Czekaj.
Fajnie. Gdzie ty jesteś?
Rozwalili? No jestem.
No i zrobiło się ciemno znowu.
Not alone.
<laughs> Patrz, jaki mam młotek, widzisz?
Nie. O, jak ci się świeci, fajnie.
<laughs>
Teraz będzie oświetlał drogę.
No nie? No dobra, tylko powiedz mi, gdzie teraz jest wyjście. Zbierz tu wszystko. Jeżeli możesz jakoś. O, tu jest drugie, Seba, popatrz. Rozwal ty to, może łuk ci poleci.
Czekaj. Gdzie?
Widzisz? Tak się świeci na fioletowo. Tylko uważaj, bo będą te doktorki. O, łuk poleciał. Tak?
O, fajny.
A nie świeci się teraz.
Jak nie?
Ale nie, nie świeci się teraz, żeby wyjść. Tu masz ognicho chyba. O, zaświeciło się wyjście, tak? Czy mi się wydaje?
Nie wiem. No.
No. Powiem ci, że ciekawie.
Fajne, fajne.
<laughs> A wcześniej byśmy to przeoczyli w sumie, nie?
No, chwilę żeśmy zagrali, żeby zobaczyć, o co chodzi.
No, żeby, no tak. To prawda. Powiem ci, że teraz mi się bardziej podoba. <laughs>
Tajemnice.
Tak, ale ciemnica zupełna, człowieku. Tutaj będzie z 5 minut, <laughs> nie no, 5 minut przesadzam. Będzie bardzo długo, nic nie widać kompletnie. Sama ciemność. Ja nie wiem, czy idę do góry, czy...
Jezus Maria.
Czemu ty mnie wyprzedziłeś?
<laughs> Zatrzymałeś się, bo się zmęczyłeś.
Out of breath, old
<laughs>
No nie wierzę w to.
man?
Czemu ty się nie zmęczyłeś?
Elara, hold up.
<laughs>
Wow, ognisty szkielet.
Stop talking and start walking.
Ty, Seba, ty też masz przy tym łuku...
Ej, chociaż tu, bo szkielet z dwoma broniami.
Ja mam tutaj ładunki przy tej broni. Uuu, jak on mnie sieka! Seba, on mnie zabija. <laughs> Pomóż mi. O, popatrz, zamroziłem go. Ale to jest głupie.
Jest.
Mogę go zamrozić tylko 19 razy już. To jest nie fair.
No, ja też mam chyba truciznę w łuku. 22.
Tak? No to ja też właśnie.
Dwie strzały trucizny.
No. Ale fajny, fajny.
O, jakiś szkielet jakiś.
Co to było? Jest. Leży.
A, był to on się jeden zwijał. <laughs>
Powiem ci, że fajna, fajna miejscówka. Szkoda byłoby to przeoczyć. No ale tą maczugą, co tutaj leży, to ja byłem zawiedziony, naprawdę.
No. <laughs> Jaka maczuga Herkulesa.
Tylko że wiesz, ja tam zostawiłem mieczyk, który miał 35, a ten, który mam teraz, ma 28. Tylko że ma te ładunki.
Dobra, idziemy.
Tak? Nie, za nami. Co to było?
O, jakiś piesek.
To ty?
Nie,
Gdzie?
Okay, I feel bad about
padł chyba. Nie wiem.
<laughs>
whatever just happened to that dog, but at the same time,
Ktoś zabił pieska.
Ktoś.
thank the gods above.
No ja nie dotknąłem. <laughs>
Co to są te niebieskie, bo już zapomniałem. Aha, współpraca.
A, to tak. Myślałem, że o mamy ci chodzi.
Incoming fire!
Idę, idę, idę.
Right now. That's how they want it.
Time for a little action.
Dostał?
Nie wiem.
Dostał, dostał. Plecy?